Siemaneczko, z tej strony Inape i witam was już w kolejnym, drugim już odcinku z Minecrafta Skyblock na paczce modów GregBlock. Jak widzicie, w chwilę, no dosłownie pięć sekund po poprzednim odcinku, a już mi tu dwa drzewa wyrosły. I chciałem je zacząć, żeby mieć, trochę tam pościnałem, znaczy nie, nie pościnałem tylko tych liści, żeby mieć pole manewru na start odcinka. Sobie zrobimy szybko kolejnego kruka i w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie będziemy robić piecyk. Piecyk albo przyjmij się nad tą wodą. W sumie to też jest prosty quest, a trzeba zrobić wszystko, więc zrobimy Oak Crucible. Crucible, nieważne, nie będę się błaźnił. To trzeba sześć logów i wood slaba. Szybko ścinamy. Trzeba będzie zrobić siekierkę jeszcze jakąś, żeby przyspieszyć to zbieranie. Mam jakieś drzewo jeszcze? Mam, dobra. Jest tego pełno. Nawet nie wiem, kiedy to nazbierałem. Tak, dwa patyczki. Mam nadzieję, że tu normalnie można... O! Dobra, to się zaskoczyłem. Mm, axe. A widzicie? Nie ma podstawowych narzędzi minecraftowych. Hmm. Dobra. Czyli jakbym chciał pod ten wooden. Te, no to niestety moje marzenia o siekierce uległy w gruzach w tym momencie. Więc robimy oak slaby, zbieramy jeszcze te dwa drzewa, czyli będę musiał się męczyć zbieraniem łapką. Ale to dziwne, że za chwilę będzie quest na żelazo, a ja dalej muszę zbierać łapką wszystko. Niestety nie podoba mi się marnowanie sześciu oak y, logów, y, pniaków, tak jak ustaliłem w poprzednim odcinku, na, na to, ale dobra. Dwa kredyty i co potrzeba? Y, gdy masz wodę na, pomiędzy, na poziomie Y pomiędzy sześćdziesiąt a czterdzieści pięć, możesz mieć, mogą spawnować się squidy, czyli ośmiornice. Jak zrobisz taki basenik? Poprzez zabijanie ich albo waterfall, czyli spadanie? Waterfall to jest wodospad, no możesz zdobyć ten ink sac. Dobra, to to sobie odpuścimy.
Więc dobra, no to co? Ja sobie pogrinduję na kobla. No w sumie tego dużo nie zostało. Zużyjemy to, tego dirta, to bo i tak go będę mógł zrobić, więc tu trochę go zużyjemy, żeby przyspieszyć. No, ten, wow, red granite, black granite. No, zadziwia mnie ten drop tu już powoli. <laughs> Za dużo tego jest. Jak na taki zwykły, y, początkowy drop. A mam już, dobra, to jeszcze jednego przesiejemy. No nie, dobra, nie tą łapką. To jeszcze jednego. O, melon, ancient, potato, dobra. Potato. Masakra. Dobra, mam trzy koble. I teraz hammer. A może właśnie będzie jakieś inne narzędzie. Stone hammer. O, kolejne marzenie o szybkim tym się poszło znikać. Żeby brzydko nie mówić. Czyli potrzebuję jeszcze osiem tego. Mam osiem tego idealnie. Dobrze. Schowamy to, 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 to. Zrobimy to. Teraz tak. Mamy Stone Hammera. I co mogę z nim zrobić? Stone Hammer. Co jest? A, Jezu, już się wystraszyłem, że coś mi się zrespiło i mnie bije. <laughs> Dobra, to szybko trzeba zbierać kolejne drzewa, żeby mieć na kolejnego dirta. Co mi tu brakuje? Sadzonek. Mam sadzonki. A tym hammerem szybciej się zbiera? Nie. To nie będę go zużywał, bo może się do czegoś jeszcze przydać. Będę tu też na bieżąco troszkę teraz poszerzał wyspę, aby dostać sadzonek nie mam. No to trzeba właśnie tym. Dobra, to ja sobie pozbieram troszkę sadzonek, żeby zrobić trochę dirta i widzimy się, jak już zbiorę troszkę tego więcej. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, sobie nafarmiłem cztery dirta, myślę, że to mi wystarczy na te stone pebble. To są takie kamyczki, coś, coś ala kamyczki. I teraz tak. O, trochę tego nas tu, o, co tam fajnego tu mamy. Nie mamy już miejsca na kolejne sadzonki, za dużo tych kamyczków, tego wszystkiego. To trzeba wziąć cztery tego. I troszkę wyspę poszerzyłem, bo miałem drewna trochę, to tutaj dorobiłem tu z tyłu i tu przy łóżku, żeby mi nie spadło to nigdzie, jak będę chciał coś przenosić, na przykład tak jak to w tym momencie. Teraz tak, to damy tu, to przeniesiemy tu i mamy więcej miejsca. Teraz tak, bierzemy trzy kobla. I co tam było w tym questie? Stone hammer. Dobra, czy ja potrzebuję tak, gravel i piasek. Czyli potrzebuję położyć tak. Muszę to zniszczyć? O, gravel. Mam? Zaliczyło? Mam. To teraz tak i tak, piasek. Dobra. Zaliczyło. Mam zaliczone. Super. O, podstawowe narzędzia. Podoba mi się. Flint. Może być z gravelu. Aha, no tak, racja. Czyli muszę zrobić coś takiego. To w gravel obrócić. I kopać gravel na flint. Hmm, to, ale no w sumie ciekawie rozbudowane, że nie mogę z drewna, tylko muszę z krzemienia zrobić pierwsze narzędzia. Hmm. O, jest, dobra. Zrobimy tak. Weź do rączki. Zrób. Dostań. Super. Zaliczone. Jak tam sklep? Coś się w sklepie dodało nowego? O, mogę kupić. sześć koper. Kredytów. I nie wiem, co to jest za kredyt. Cap. A wpiszę go w sumie. Kredyt. O, jest. A, to jest wartość jednego. A, czyli mogę zrobić z ośmiu takich. Jeden taki. Faktycznie, super. O, a jaki jest najlepszy? Osmium. No, ale to nieważne, nieważne. Hmm. Weźmy, zróbmy, złapmy do rączki to i to. Co bym chciał? Dirt, flint. W sumie cobblestone chyba będzie naj, najważniejszy. Nie, gdzie jest to? A. I teraz mam dostać. A, czyli to jest tylko jednorazowo. E, zjadło mi tego <laughs> coina.
Teraz będę musiał, no to jeszcze raz to pewnie wezmę. Czyli nie, dobra, to nie jest jednorazowo, można ile się chce. Tylko trzeba potem na nowo mieć te te. Warto wiedzieć. No to fajnie, przynajmniej pokazałem, jak się kupuje. Już mogę tego żałować za niedługo. O, Logistic Age. O! Jest nowa rzecz odblokowana. Ale potrzeba smelting, czyli potrzebuję to. Piecyk pewnie. Dobrze. Super. Kupiłem kobla, ja potrzebuję piecyk. Dobrze. Nieprzemyślane, ale wiadomo. Z przypadku najlepiej. O, i cyk. I pieniążki się te kredyty zwracają. To teraz możemy sprawdzić, co, jak to zrobić. Projekt bench. Piszemy bench. I co? Oj, oj, oj. <laughs> Aluminium. No to za szybko tego nie zrobimy chyba. Chyba że mogę to z innych różnego rodzaju narzędzi. Nie, aluminium. To musi być aluminium, ewidentnie. No niestety, dobra, to sobie odpuścimy na razie ten Logistic Age i wróćmy do tego. Trzeba zrobić Flint Sword, Flint Pickaxe i tak dalej, i tak dalej, dobra. Flint. O! Flint Sword. Flint, pi-, Flint Pickaxe, ale jak ja mogę to zrobić? Jak ja mogę to zrobić? Coś tu... Mm. Coś nie działa chyba, dobrze, tak jak trzeba, ale dobra, to może odpuśćmy sobie to zadanie na razie. A tu jest już rozbudowane, już się gubię powoli. Jak zdobyć to? Gravel, sand, dioryt, um, granite and... A, dobrze, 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 dobrze. Czy ja mogę zrobić coś takiego? Hmm. Ale już się gubię powoli. Crushed andesite. O, i teraz mogę to przesiać? <laughs> Nie mogę. Coś mi tu... Sand, crushed dioryt, granite and andesite. String mesh. No to co, jeszcze muszę to zniszczyć? Nie no. Coś nie działa. Ty tu się schowaj. Idziemy szybko się położyć spać. Położymy piecyk.
Coś albo źle rozumiem, albo coś nie działa tak jak trzeba. Mm. Dobra, clay. Trzeba zrobić dust i clay. Barrel. A, czyli potrzebuję to mieć pełne wody. A żeby mieć wodę z tego, to trzeba położyć to. Sporo tego, ja już się tu powoli gubię z tym. Ja mam nadzieję, że... No za bardzo się pod, podjarałem tym... Nie to. To. Tym Logistic Age, ale widzę, że to nic mi praktycznie nie dało. Szkoda, że nie piszę, jak to odblokować wszystko. Dobra, ten jeden, ten mnie to, to nie rusza. O! Dobrze. Gdzie jest tu poradnik? Dobra. O, no to po chwili łapię. About sifting. Za dużo mi to nie mówi, tak w sensie, że mm, będę mógł to zautomatyzować z tego, co rozumiałem, i mogę większych tych, czyli ja potrzebuję, żeby to zrobić, to potrzebuję większych tych siftować, rozumiem. Sprawdzimy jakiś drop tego. Iron Nugget. Smelting materials, stats, crafting. A może tak? O, jest. Chyba. Mamy pulvera, smelting, crafting, smelting, casting. No niestety. Może w Tool Station po prostu. Może tak być.
A w sumie, a może jest tu coś iron, iron, iron dust? Nie. Jakieś takie małe będę mógł znaleźć kawałki tego, żeby potem to przerobić. Naprawdę, nie wiem. Dobra, nie ma sensu przedłużać. Ja sobie kolejne cięcie zrobię i jak coś znajdę, to znowu wrócę. Dobra, udało mi się odkryć, co było problemem. Problemem było to, że chciałem y, prze... przesiać tutaj ten andezyt, a znalazłem w tych craftingach tu, że andezytu się nie da, da się tylko dioryt i granit w tym y, nitkowym y, siewniku, jeśli mogę to tak nazwać, odmienić. Ale zrobimy tak, jeszcze to chciałbym. O, tak, zrobimy tak. Mam w rączce, mam w łapce. Zrobione. Super. Tu jeszcze w dół, mushrooms. Jezu, te questy to już mnie tu... Chciałbym, chciałbym już tą kolejną erę zacząć, ale wiem, że trzeba najpierw skończyć. Widzicie, tu jest Around Ex Nihilo, podstawy tego GregTecha i podstawy automatyzacji, a tutaj jest inny, na podstawie moda Projekt Red wśród tego. Ale chciałbym już, nawet już chciałbym wszystkie mieć po prostu. Ale no niestety nie da się, tak? Trzeba wszystko po kolei. Więc robimy tutaj jeszcze to. Jak widziłem, to już chyba dużo, dużo dłużej ten odcinek, więc możliwe, że odcinek, który jest jako drugi, będzie podzielony na dwie części po prostu. Bo chyba zrobiłem go za długo, za bardzo... Jezu, nie umiem się już wysłowić, już tyle czasu gadam. Za długi, o. Bo to już jest trzecie cięcie i każde cięcie miało chyba gdzieś już po dziesięć minut, więc możliwe, że podzielę go na pół. Dobra, przysiejemy sobie to. Zobaczymy, co mi to da ciekawego. O, już pierwsze, pierwsze złoża rudy. Węgielki takie po, po grafikach widać. No szybko przesiewaj to. No, będzie trzeba, jak to się już wszystko zautomatyzuje, że to samo będzie siało, dostarczało i takie różne głupoty, to to wszystko będzie szybciej szło, a początek niestety wszyscy muszą wytrzymać. Naj, najgorsze są te początki, co mamy. Bauxit, nie wiem co to jest, Stibnit, te, Tenanitit, Quartzit, dobra, nie, nie będę tego czytał, Magnetite, fosfor, a to fajnie, że chyba nie dostałem nic, co bym chciał.
No, <laughs> nie wiem, może jakoś da się coś z tego zrobić innego. A jeszcze tego nie odkryłem. No, jakieś im coś tam. Wydaje mi się, że to są jakieś kawałki pierwiastków, bo widać jakieś C U dwanaście S B, no to wydaje mi się, że to coś z pierwiastkami zrobione. Tin ore, dobra. To już mi się podoba. Tin ore. Znajoma nazwa z innych modów. Więc to coś tam już zaczyna świtać. Tin dalej. No, tego za dużo jest aż. Żeby to wszystko wszystkiemu się przyglądać. Będzie potrzebne, to, to się wykorzysta, no. Chowam to na razie do skrzynki. I tak. Co ja bym potrzebował w tym? Tier jeden, tin ingot, copper, coal. Dobra. Mm, string mesh, to get iron, tin, copper. Lignite coal. Mam coś takiego? Nie, ale mam, mam tego tin ora. Tin ore chunk i zobaczymy, co mogę z nim zrobić. To? S N. Tak, to jest to. No i, a, bo tu jest jakaś szansa, dobrze. A czy ja... Poleciało mi wszystko, co mógł dostać. Jest coal. A, no tak, jak jest C, to są, to są pierwiastki, racja, już, już. Zauważyłem. A, czyli nie mogło mi żelazo dropnąć ani nic z tego. Mogę to przytopić? Mogę. Super. To zrobimy jeszcze to. To zostawimy tu. I no niestety muszę poświęcić troszkę drzewa na to. I w sumie to by było na tyle. Nie zrobiliśmy dużo mniej questów niż w pierwszym, no ale widzicie, że każdy quest teraz coraz więcej rzeczy wymaga. Tutaj trzeba pięć tych, przynajmniej odkryliśmy, jak sklep działa. O, glina. Zbieram teraz na glinę, bo nie będzie mi się chciało jej do tej wody każdej po kolei tu robić, bo to za dużo czasu wchłania. Przynajmniej ten sklep jest dużo pomocny. Troszkę przyspieszył mi. Z narzędziami się pobawimy później. Ja bym chciał już zacząć robić w tym kierunku, zmierzać i w tym. To trzeba będzie zrobić, rozszerzyć te dwie rzeczy. I w sumie tymi narzędziami się zajmiemy też w następnym odcinku. Dobra, to było na tyle, ja idę spać i jeśli ten odcinek prawdopodobnie zostanie podzielony na dwie części, więc widzimy się w czwartym odcinku, trzecim, czwartym, a jeśli nie, to widzimy się w trzecim. Tak już dosłownie. <laughs> To ja już tak pomieszałem, że sam nie wiem. To było na tyle. Dzięki za uwagę. Jak się spodobało, propozycje w komentarzach, łapki, komentarze na temat jeszcze te, tej paczki albo jakiejś innej. No i to by było na tyle. Jak ktoś jest nowy, nie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.